Siemano, moi drodzy, z tej strony FiloTV, a w dzisiejszym odcinku pogramy sobie w Bed Warsy i Skywarsy na DarkMC. Ale jak będziemy grać, to jest taka sprawa, jak będziemy grać w Bed Warsy, to będę mówił w FiloTV, popatrzcie na mój nick. FiloTV, a normalnie mam Rybcia, więc będę mówił FiloTV na Bed Warsach i na Minecrafcie. I tak, w dzisiejszym odcinku pogramy sobie Bed Warsy, Skywarsy. No i piszcie, musicie, nie musicie, ale zachęcam was do napisania kilku rzeczy w komentarzu. Czy chcielibyście serię? Żeby były trzy serie. Poradniki, żeby były też Fortnite, z Fortnite'a i właśnie z Minecrafta. I napiszcie też, czy chcielibyście poradnik na takie coś. Macie, o, tutaj macie licznik CPS-ów i AWDS, co klikacie. I czy chcielibyście poradnik, jak bardzo szybko walić CPS-y. Patrzcie, teraz będę klikał kilka razy, nie? I teraz włączę jeden przycisk i będę trzymał i patrzcie, ile CPS-ów. Dlatego piszcie, czy chcielibyście poradnik, jak to ściągnąć i czy chcielibyście pograć ze mną. I odcinki z Oli11. Więc lecimy już na dwójki. Myślę, że będą ok. Cztery osoby. Nie opłaca mi się. Dlatego pogramy sobie solo. O, i jeszcze możecie napisać, czy chcielibyście ze mną odcinki. To jest ta mega rzadka mapa. To jest ta mega, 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 mega rzadka mapa. I piszcie, czy chcielibyście ze mną nagrać odcinek albo ze mną pograć w Bed Warsy albo po prostu w Minecrafta. A my teraz lecimy właśnie z arenką. Szybki beton na start. I dajemy beton. Lagi. Tu betonik. A teraz szurnąłem sobie po słuchawkach i się wystraszyłem. Aha, bo ja nie wziąłem żadnego patyka ani nic. A to mądry jestem. Nie brałem się sobie żadnego gadżetu. Jestem bardzo, bardzo mądry w takim razie.
Teraz zabudowujemy łóżko i będziemy iść na fajta. To i to. Ludzie nie mają psychy, żeby to rozwalić. Tak nawalę tu kamieniem na dół. Dobra, i teraz betonem wszystko buduję. Potem wełną. No i będzie git chyba. Więc tak. Ten mieczyk to i pełno betonu. Jeszcze chyba dwa mnie stać. No nie. Dobra. Coś nie piszcie w komentarzu, że ja jestem jakimś słabiakiem. Po prostu ja gram dosyć rzadko i niezbyt... Dopiero zaczynam tak grać w Bedwarsy. Kurde, drewnem mogłem obudować. Ojej. Wolę sobie wydać na buciki. Dobra. I teraz kupujemy sobie miecz. Ten taki o. I teraz pełno wełny. Zielony jest. Czekajcie, muszę sobie to powiększyć trochę. Zielonego nie ma. Niebieskiego też nie ma. No jest git. No kupię sobie trochę wełny. Czysto. Bo nie opłaca mi się tracić tego. Nikogo nie ma. Różowy jest? Jest różowy, ale to niech mnie nie dojadą. Znaczy nie po drodze jest morskiemu i różowemu mnie dojeżdżać, bo trochę może trochę drogi jest. Dobra, obuduję sobie jeszcze to trochę. Na szczęście mam wełnę jeszcze. Jak to Oli11gh mówi, buduję bardzo, znaczy byle jak, ale dokładnie. Sorry, Oli, że podkradłem ci hasełko.
W ogóle napiszcie, czy mnie dobrze słychać. Bo tak jakby nagrywa się chyba piąty raz, kiedy nagrywam coś, bo zawsze źle było słychać, albo typa. Czekaj, dowalają się do mnie? Na razie nie. Dobra, więc teraz to by się przydało i to by się przydało. To by się przydało i przydałoby się jeszcze to. Dobra, i teraz szybko trzeba muszę przenieść to. Szkoda, że się nie da latać. O! Ile mam monetek? 1046. Ale wali. Tymi TKS-ami. Ale on ma słabe zabudowanie, ja tam lecę. Tylko nie mam patyka teleportacji. I to jest za bardzo ryzykowne trochę dla mnie. Dobra, lecimy. Generator szmaragdów został ten ulepszony. Ale sorry za taką przerwę, ale no wiecie, była szkoła, nie mogłem zbytnio nagrywać. Też przyznaję się, że mi się tak trochę nie chciało. Ale teraz regularnie powinny wchodzić filmy. Prawdopodobnie w sobotę widzicie ten film, albo w piątek. W piątek jest nagrywam. Ale nie wiem, jak go zmontuję i jak zrobię miniaturki. Jeśli nie wezmę jakieś z neta, bo Photoshopie mi się nie chce robić. Błagam, żeby mi nikt nie zarzucił. Dobra. I teraz lecimy do tego.
O kurde. Muszę spierniczać. Dobra. Dobra. On nie ma łóżka. Nie wiem w sumie, czy ja rozwaliłem. Dobra. Teraz chyba jest finał. Bo jakby z różowym się klepał teraz, tak? Mam zbroję? Mam. Ale ja muszę iść pod jaksy, bo nie ma różowego, więc chyba mogę iść pod jaksy. Dlatego, że muszę pierwsze zrobić sobie ulepszenia. Też wchodzi to górnictwo. I ulepszyć sobie zbrojkę oraz miecz. Czy nie, miecz się nie ulepszę. Ile diamentów? Mi to pasuje. A żeby tylko teraz nie spaść. Dla świętego spokoju pozwolę to, żeby się nie dobił szybciej. Dobra, to zrobimy tak i zrobimy tak. Górnictwo kosztuje 4 diamenty, więc powinienem jeszcze ile diaksów? Jeszcze 3 diamenty na górnictwo. Dlatego 3 diaksy. O! Idealnie, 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 idealnie.
Teraz jeszcze to. Dobra. A więc to kosztuje 10, ale górnictwo mnie interesuje. Najbardziej. Ej, nie no, dużo mam tego. Kupuję sobie łuk. Sklep, łuk. No kupię sobie i to. I teraz robimy tak. Tak. My tego tyle. A żebym miał tak nie wiem, z 10. O. Nie ma. Więc teraz kupię sobie te wełny. Tak. Tyle wystarczy. Teraz tutaj tak. Gdzieś. O tu. Ale mu dałem gonga. Ale mu dałem gonga. Ale mu dałem gonga. Dobrze, że mi się to nagrywa. Tylko co widzę, nie ma zbyt dobrze zabudowanej tej bazy. Ma teraz mniej HP. Wezmę sobie jeszcze troszeczkę strzał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj.
Tu jestem i ten gość. Ja bym musiał mu łóżko. Więc teraz trzeba robić coś takiego. Tu przejść. Spróbuję go jakimś cudem dojechać. Nie wiem jak. Ale spróbuję. Co? Jak? Czekaj, czekaj. Ale się wkurzyłem. Niech spróbuję dojechać, no dobra. Nie, nie, nie mam tego. Nie mam złota na łuk. Kurde. Jak ja mam go teraz rozwalić bez łuku? Jestem łucznikiem, a nie. Daj tutaj złoto. Panie. On ma ten. Ja muszę iść pod jaksy. Pod jaksy trzeba iść. Dlatego, że miecz, znaczy, nie wiem, jak to nazwać. Nie ulepszyć miecz, tylko no. No wiecie, o co chodzi. O shit, leć tu. Eksplozja łóżek? Kiedy jest eksplozja łóżek?
Niech tu przyjdzie. Dostanie gonga na łeb. Aha, bo on ma łuk. Co? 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 Dostaniesz gonga. Dostaniesz gonga. Kurde. Chodź, dostaniesz gonga. No. Nie. Nie. A, ja jestem przegrany. Ja nie. Kurde, ale było dobrze. Teraz możemy sobie w sumie w Skywars zagrać. O, są ludzie na Skywarsy. Skywarsy solo. Aha, bo tutaj nie ma czegoś takiego jak obok teleportacyjnego, bo itd. itp. Nie, co ja w ogóle powiedziałem? TD i TP miało być chyba. Nie wiem. Tam jest skrzynka, dobra. Za ile się... Koks. Siekierkę biorę, lawę biorę. Enderperłę mogli mi dać jeszcze. Ten był takim koksem. Jestem takim koksem z enderperły, jak mam. Dawaj drewno. Co? Dobra. W Skywarsy bardzo nie gram, no więc tak troszeczkę słaby będę. Teraz mam plan od razu dojeżdżać ludzi. I ich dojeżdżać, nie? To się nie po prostu nie da. Tu jest skrzynka, więc jest brzydlisko, a tutaj jest kto? To. A to jest jakiś Steve. To, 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 to i to. Wiedziałem. Jeszcze raz.
Nie wiem. Dobra, powiedzmy, że robimy ostatnią rundę Skywarsów. Dobra. O, to jest fajna mapa, ja ją lubię. To jest Panda Gaming chyba. <laughs> Nie wiem, żartuję. Panda nie ma niebieski skin. Nie wiem, czy w ogóle pamięta ktoś o pandzie jeszcze. 4, 3, 2, 1. Chodź tu. No. O ty. Dobra rzeczy mam. Budulec. Nie! Jezu, jaki ja jestem głupi. Jestem głupi. Dobra, więc to już wszystko w tym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Dziękuję za oglądanie. No i co? Trzymajcie się. Nara. Cześć!